3 maja. Lecimy na trening. Plany ambitne. Ile wyjdzie, zobaczymy. Także czas startu. Cmentarz leśników. Czarny szlak w stronę Dobrzycy. Wschodni brzeg Gwdy, niedaleko wioski Gonne. Czy Gon. To warto zawsze się zatrzymać na chwilę. Bardzo urokliwe miejsce. Tablice pamiątkowe leśników. Groby. Wiąże się z tym cmentarzem przykra historia. W 2012 roku zostali zabici leśniczy Krause wraz z żoną. Leśniczówka została spalona. Leśniczy bardzo się opiekował tym cmentarzem, więc nadleśnictwo zdecydowało, że pochowają go również na tym cmentarzu. Grób w głębi. Polecam odwiedzić. 17 kilometr. Już widać Precemin. Połowa za mną ponad. Droga na Paruszkę. I biegniemy do Krępska. Jakieś 2 kilometry, a później lasem Dobrzyca, Piła.
No patrz pan pod nogi, bo się wyłożysz. To nie jest planowana wycinka. To wszystko są skutki tegorocznych wichur, które tutaj nas nawiedzały. Może za 2 miesiące temu. Masa przewalonych drzew. Ciągnie się to wszystko wzdłuż rzeki Dobrzycy, którą zaraz będę przebiegał. No i już praktycznie w Dobrzycy będę. A z Dobrzycy rzut beretem do Piły. Na zegarku 24 km za chwilę. Niebieski szlak rowerowy. Dobrzyca, Krępsko. Proszę. Jak zapałki. I wspomniana rzeka Dobrzyca. Nie widać dzisiaj kajakarzy, ale na pewno pływają. No jest, 33 km. Jest. Czas 3:12. Fajnie, trening zrobiony, zmęczony. Teraz do domu. No, a teraz najprzyjemniejsza część treningu. <laughs> Nie. Rowing Jack. Klasyka. Kraft.
Zdrówko. Dobre.